Hello! Będę robić sobie właśnie pazy i powiem Wam, że nie robiłam tego bardzo długo, kilka miesięcy. Kiedyś robiłam sobie zawsze przez wiele, wiele lat samą paznokcie, ale potem zaczęłam chodzić właśnie do kogoś i bardzo mi się to spodobało, bo te paznokcie mi się dobrze trzymają. Natomiast nie udało mi się dostać terminu na sierpień do dziewczyny, do której chodzę, więc stwierdziłam, że w sumie to zrobię sobie paznokcie sama i może to będzie też jakaś oszczędność pieniędzy. Ja w ogóle bardzo lubiłam sobie zawsze robić pazy. Powiem Wam, że lubiłam sobie tak siadać wieczorem i na przykład siedzieć do, nie wiem, do pierwszej w nocy i sobie grzebać, bo zawsze mi to długo zajmowało. Natomiast no gdzieś tam potem też z większą ilością obowiązków, praca i tak dalej, no to też sprawiło, że no było to dla mnie ciężkie do znalezienia, takie trzy cztery godziny, żeby siedzieć i przedłużać paznokcie, które się złamią po tygodniu. Dlatego wtedy postanowiłam chodzić do kogoś, kto będzie robił mnie porządnie i bardzo to lubię. Natomiast no tak jak mówię, no w sumie nie mam trochę wyboru w tym miesiącu, nie chcę szukać kogoś innego od paznokci, więc spróbuję sobie zrobić znowu je sama. Może tym razem y, będą się lepiej trzymać, natomiast już się zastanawiam, jak je sobie zrobić i myślę, że może y, taki klasyczny czerwony, ładny z Semilaka. Ale to zaraz zobaczymy. Ogólnie mam takie paznokcie, właśnie ten mi się złamał i jest już trochę odrost, bo to już trzy tygodnie, nie jest jakiś super, hiper duży, ale no już trochę jest, więc myślę, że sobie je zrobię. Piję ze swojej nowej szklaneczki. Jest bardzo, bardzo fajna. Ale dobra, zaczniemy sobie od frezarki. Właśnie cieszę się bardzo, że mam frezarkę, bo jakbym miała to wszystko teraz piłować tak jak kiedyś, to no byłoby dużo ciężej i dużo mniej, mniej dobrze. Mam taką frezareczkę z Exo i myślę, że będę robić i sobie coś puszczę zaraz na YouTube jakieś filmiki, a pokażę Wam efekt już finalny. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jasno, jak skończę. Mamy godzinę później i skończyłam pierwszą dłoń. I powiem Wam, że jednak zdecydowałam się na taki kolor takiego... O, taki. On jest taki różowo-fioletowy troszkę. Ale przypomniałam sobie, dlaczego zdecydowałam się jednak na chodzenie na paznokcie, bo mi się już po prostu nie chce. Mnie to męczy, szczerze. Jakby mnie to po prostu męczy, bo ja finalnie nie jestem zadowolona z efektu i wiecie, trochę się czuję tak No, że to jest takie bez sensu. Ale najgorsze jest to, że została mi jeszcze długa, druga dłoń do zrobienia i to do zrobienia właśnie prawa dłoń. Więc najgorzej, bo teraz będę robić lewą ręką. Ale trzymajcie kciuki, trzymajcie. Jak skończę, to będę szczęśliwa. Oglądam sobie, sobie robię i oglądam sobie Wiolę. Pierogi z kimchi. Mega ją lubię, naprawdę oglądam ją już od kilku lat i, i bardzo lubię, więc sobie tak umilam. Zawsze lubię sobie właśnie coś oglądać, jak robię. No i co? Lecę z drugą ręką, muszę sobie nalać wody, bo już wszystko wypiłam i jest susza. Skończyłam drugą rękę i powiem wam, że już się mega wkurzyłam na te paznokcie i jestem na nie zła i jednak nie, jednak nie wiem, czy wytrzymam w tym, żeby nie chodzić na paznokcie, robić je sama, bo po prostu robienie tej prawej ręki doprowadza mnie do szału i po prostu jestem zła, jak wiecie, dużo widzę niedociągnięć i w ogóle kształt mi się nie podoba i w ogóle jestem wkurzona. Więc nie wiem, ale to by było na tyle. Jest prawie dwudziesta pierwsza i koniec. Co tam jesz? Coś pysznego.
Pizzunia.
Jak to zrobił tą pizzę, nie?
Pizzunię zrobioną przez Marty. Polecam. Leci polecajką.
No, serio. Serio, to była bardzo dobra pizza. Zrobiłam pizzkę na obiad. Też mi bardzo smakowała. Szymonowi została jeszcze na kolację. Pizka też była z przepisu mojego właśnie, z moich posiłków na redukcję. Więc fajnie, też jest fajne, żeby jeść na redukcji takie, wiecie, takie posiłki przypominające fast foody albo rzeczy, które się nie kojarzą kompletnie z odchudzaniem. No bo to tak dobrze działa na psychikę i też na, no po prostu na apetyt. Dzisiaj jest ten jeden dzień w roku, w którym wzięła mnie ochota na zjedzenie płatków śniadaniowych. To się raczej nie zdarza. Więc ukradniemy taką granolę Szymonowi kokoskową. Jestem zadziwiona troszeczkę faktem, że jem płatki. Ja nigdy nie mam ochoty na płatki, ale jak zobaczyłam, że te płatki są o smaku kokosanek, no to stwierdziłam, że spróbujemy. Lubię bardzo kokosanki. Naprawdę uwielbiam. Uwielbiam w ogóle wszystko, co z kokosem. Kokos i biała czekolada to jest w ogóle top połączenie dla mnie. Mm. Albo kokos i czekolada w ogóle. Bounty, Raffaello, wszystkie wersje słodyczy w białej czekoladzie, na przykład Toffifee biała czekolada, Oreo biała czekolada, Jezu, jakie to jest pyszne. Wszystkie takie rzeczy uwielbiam.
Tylko kurczę mleko było ciepłe, nie było zimnego mleka w lodówce i to mnie trochę boli, ponieważ wolę jednak zimne mleko. Natomiast no i tak jest bardzo smaczne. Aha, tutaj są w ogóle kawałki kokosa, kawałki białej czekolady. Takie chrupiące, nie wiem co to jest, ale chrupie i smakuje jak ciasteczko. Pyszne. Gdzie mój kokosek poszedł? Moja kokosaneczka? Moja ulubiona kokosaneczka?
Are you cold enough? Or is there someone else beside you? Left the left hand side behind and let you down. Have you figured out how to sleep all by yourself? I know you always like to have someone around.
Nie.
And I can't let a good thing, I can't let a good thing, I can't let a good thing lie. How you feeling now? 'Cause I saw it in your face, you won't reach out to me. Mm. And the world before me's turning, I'm afraid of what I'm learning.
Imię jak krzyżówka.
Jolka.
Ja cię. Dobra.
Can't let a good thing, I can't let a good thing.
Ale strzyża. To naprawdę daje mi taki vibe jak u fryzjera. Taką golarką. Ale pachnie pięknie. Ale pachnie pięknie taką kosodrzewiną. Ja zaczęłam strzyc ten płot i Szymon miał tylko zrobić jedną rzecz, a nie wiem, ostrzyc cały płot, więc mi za dużo nie zostało, chociaż jest jeszcze druga połowa, więc może ja się nią zajmę. Ale widać, że chłopakowi sprawia to radość, więc nie będziemy mu zabierać, bo widać, że jest happy, że to robi.
Fajnie.
Nie będziemy mu zabierać radości.
Wyszło git.
No, ładnie wyszło, naprawdę. Pięknie, równiutko.
No tutaj jest gorzej.
A tutaj jeszcze trzeba zrobić, więc widzicie, tutaj jest mega różnica. Tak było, a tak jest.
Nie wiemy.
Ale metamorfoza żywopłotu.
Pieseczek sobie siedzi? Pieseczek sobie siedzi?
Are you pulling or is there someone else beside you?
Hej, łapka? Oko łapka. Super.
Left the left hand side behind and
O, biedroneczka. Ale cute. Ale słodka biedroneczka. Kamera mi nie wyostrza na biedroneczkę, ale jest śliczna. Chodź, malutka. Kurczę, jak była mała, to pamiętam, że tyle biedronek łapałam. Pamiętam, że się je brało na ręce. A teraz się, powiem wam, trochę boję. Jednak się zmienia to. Dobrze, dam ci spokój. Już nie będę cię męczyć.
feel now? 'Cause I saw it in your face, you won't reach out to me. Mm.
Ale jesteś happy.
And the world.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj e, mamy wtorek i byłam dzisiaj przez większość dnia w pracy na szkoleniu z Copilota i trochę jestem e, zmęczona, ponieważ prowadził je, prowadziła je osoba z Indii i ten angielski jest ciężki, ale teraz, teraz rozumiem, że zaznałam prawdziwego świata I T, jeśli słuchałam e, tutorialu, w sensie tutorialu szkolenia e, nagranego przez Hindusa. Tak, idziemy do fryzjera. Mega się cieszę, bo zobaczcie, mam już takie włoski, ale w ogóle uwielbiam to w tych farbach, że one się spierają na taki piękny, perłowo-brzoskwiniowy kolor i sam w sobie ten kolor też mi się bardzo podoba i mogłabym również w takim kolorze chodzić. Ale robimy dzisiaj szalony, mocny róż. Tutaj mi się zawsze trzyma najbardziej przy nasadzie, co jest ciekawe. No i tak, zobaczcie, jaka perełka. Bardzo ładny jest ten kolorek. No, ale dzisiaj go zmieniamy, więc yy, idziemy dzisiaj do fryzjera. Mega się cieszę, zawsze lubię chodzić do mojej fryzjerki Agi. Zawsze to jest taki fajny, miły czas. Mimo że siedzę tam właśnie kilka godzin, to no, jest to bardzo miłe. Yy, zaraz pokażę wam, co robię dzisiaj na obiad. Robię taki basic obiad, ale myślę, że będzie smacznie. No. W ogóle powiem wam, że zrobiłam małe przemeblowanie. Przesunęłam sobie łóżko bliżej kaloryfera, żeby było tak przytulniej. I dałam lampeczkę tutaj, żeby też fajnie wyglądała. Ale aha, dobra, teraz jest na jasno odpalona, więc nie będzie tego widać. Tak, ale teraz mi się podoba, a tutaj sobie schowałam swoje wszystkie książki. Tak, i jest tak, wiecie, cozy i tak przytulnie.
No i mamy taki obiadek. Myślę, że będzie przepyszny. Ziemniaczki, kurczak i surówka z marchewki i jabłuszka. W ogóle, wiecie, jak ja się mega wkręciłam w krzyżówki. Serio, teraz w każdej wolnej chwili sobie rozwiązuję. I zaczęłam sobie je rozwiązywać, bo po prostu yy, szukałam takich rzeczy, które mnie trochę odciągną od telefonu, od social mediów, bo czuję, że no przebodźcowywuje mnie to bardzo i źle na mnie wpływa, dlatego właśnie staram się, bo, jakby, bo nie podoba mi się to, że zorientowałam się, że wiecie, mm, nie podoba mi się to, że zorientowałam się, że w każdej wolnej chwili, tak naprawdę nawet jak czekam na coś minutę, to ja wyciągam telefon i wiecie, coś na tym telefonie robię, scrolluję i mega mi się jakoś tak to, nie wiem, zaczęło mi to przeszkadzać, że po prostu ja non-stop wchodzę w ten telefon i tak naprawdę to mnie wybija w ogóle z, z koncentracji nad czymkolwiek i, i dostarcza takiej, wiecie, szybkiej dopaminy i po prostu czuję, że to jest tak mm, obciążające, że zaczęłam szukać tej dopaminy w innych rzeczach i kierować swoją uwagę na inne rzeczy niż telefon. Ja tworzę social media i jakby chcę się na tym skupić, a nie na tym, żeby tak bezmyślnie ciągle po ten telefon sięgać. Dlatego na przykład wkręciłam się w krzyżówki, noszę je sobie ze sobą. Mam w ogóle nadzieję, że wszystko słyszycie, ponieważ dzisiaj koszę trawę i w ogóle tak pięknie pachnie na dworze. Mam nadzieję, że nie przeszkadza to tutaj w, w tym, co mówię. Kurczę, coś mi tu odstaje. Dobra. No i powiem wam, że krzyżówki są naprawdę fajne. Ja w ogóle zaczęłam coraz więcej umieć je rozwiązywać, bo kiedyś pisałam trzy hasła i koniec. A teraz y, odkryłam swoją strategię, nie wiem, czy tak się robi, ale no pewnie tak, że właśnie y, dużo zwracam uwagę na te trudne hasła i je próbuję sobie przypasować i później dzięki temu udaje mi się kolejne rzeczy zrobić. I powiem wam, że jak rozwiązałam kilka krzyżówek, to dało mi to taką radość i mega się cieszyłam. I bardzo, nie wiem, mam taką ochotę co chwilę właśnie sięgać po długopis i po krzyżówki, więc wydaje mi się, że to jest bardzo fajne. Hejka!
Hi! Odzywam się do Was dopiero teraz. Jest yy, środa wieczór. W zasadzie jest prawie dwudziesta druga i powiem Wam, że, że będę sobie robić kolację, jednocześnie z Wami rozmawiając, i powiem Wam, że jestem bardzo zmęczona, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. I zaczniemy może od tego, dlaczego fizycznie. Więc y, właśnie byliśmy y, przed chwilą na spacerze z Koko, ale zanim to, to byliśmy pograć w piłkę na boisko, sobie tak pokopać i powiem wam, że było mega fajnie. Nawet nie wiedziałam, że potrafię kopać piłkę. A mega fajny ruch i czuję potem takie, wiecie, takie, taki całkiem inny rodzaj zmęczenia niż po siłowni. I chciałabym tak raz w tygodniu właśnie taką aktywność i przypomina mi to też takie zmęczenie na przykład po squashu, czy właśnie po jakiejś takiej, wiecie, dynamicznej aktywności, w której się biega. Więc było bardzo fajnie i, i właśnie fajna sprawa, taka aktywność, więc chciałabym taką wprowadzić. Poszłam po talerz. Kurczę, szkoda, że nie jestem w stanie nagrywać tak, żebyście widzieli jednocześnie to, co robię tu i jednocześnie widzieli mnie, więc będę chyba zmieniać po prostu te kadry. No i tak, właśnie dlatego jestem zmęczona fizycznie. Nie, no nie będę mówić o, o, o takich rzeczach, jak mnie nie widać. Takich, o jakich chciałam pogadać, więc nie, ja jednak zrobię sobie kolację i, i potem, potem powiem Wam to, co chciałam powiedzieć. Powiem Wam, że jestem już mega głodna i mm, pyszne.
Okej, zjadłam i było przepyszne. I chciałabym się z wami podzielić jakąś częścią mnie, jeśli chodzi o terapię. Bo tak jak mówiłam, dzisiaj jakoś bardzo poczułam właśnie takie wyczerpanie i zmęczenie po terapii. Ja jestem już w procesie terapeutycznym prawie trzy lata i przez ten czas przepracowałam naprawdę wiele, wiele różnych kwestii. I są rzeczy, w których przepracowałam je i na przykład super radzę sobie w nich i do których za bardzo nie wracam już podczas sesji, ponieważ no, są już u mnie przepracowane. Natomiast są też jakieś kwestie, które, z którymi na przykład radziłam sobie super przez jakiś czas, a na przykład teraz sobie znowu z nimi nie radzę, albo są kwestie, które gdzieś tam już kiedyś poruszałam, których na przykład nie dotknęłam za bardzo, nie wgłębiłam się w nie, albo są takie rzeczy, w które na przykład już wiele razy, o których wiele razy rozmawiałam, o które mam bardzo uświadomione, które wiem jak działają, wiem co, jak i dlaczego, ale na przykład nadal gdzieś to u mnie nie styka i nadal gdzieś te sytuacje są dla mnie problematyczne, czy jakiś temat, jakiś obszar jest taki u mnie nadal nie działa tak, jakbym chciała. No i ogólnie to, że jestem właśnie prawie trzy lata w terapii, jest zupełnie normalne. Każda terapia trwa tyle, ile indywidualnie osoba, pacjent, klient potrzebują. Ja wcześniej, ja w ogóle idąc na terapię nie nastawiałam się kompletnie na to, ile ona będzie trwała. Trzeci rok będzie w grudniu. I jest mi z tym bardzo dobrze, totalnie nie czuję, wiecie, presji, że na przykład to już trzy lata, bo to nie jest ani długo, ani krótko, to jest kwestia indywidualna i to nie jest nic złego, że chodzę na terapię już trzy lata i na przykład dalej potrzebuję. Totalnie nie dajcie sobie wmówić, jeśli chodzicie kilka lat na przykład na terapię i ktoś wam powie, że to jest długo. Kompletnie nie. Tutaj jest tak indywidualna sprawa, że ktoś może chodzić pięć lat, ktoś może chodzić sześć lat, osiem i, i może nadal tego potrzebować, dopóki twój terapeuta nie powie ci tego, że, że na przykład tutaj trzeba gdzieś już powoli zbliżać się do końca, no to wszystko jest zupełnie normalne i wszystko jest okej. I powiem wam, że mam taki temat, z którego nie potrafię nadal przeskoczyć i jest to zrozumienie i zauważanie swoich potrzeb. I na przykład miałam taki bardzo duży problem też z zauważaniem i rozumieniem swoich emocji. I na przykład przez, myślę, że większość yy, miesięcy, na przykład przez moje pierwsze dwa lata terapii, gdy moja terapeutka pytała się mnie, co czujesz, to ja zawsze miałam pustkę w głowie. Ja kompletnie nie wiedziałam, co ja czuję. I teraz na przykład wiem, że już udało mi się na tyle to wypracować, że Rozpoznaję swoje uczucia i wiem, co czuję w danej sytuacji. Oczywiście, że nie zawsze, bo nie zawsze, ale przez większość jednak sytuacji, przez większość czasu wiem, co czuję. Natomiast inna kwestia, jeśli chodzi o potrzeby. Kiedy dostaję pytanie, czego potrzebujesz, to ja mam taką pustkę w głowie, ja totalnie nie wiem, czego potrzebuję, totalnie jakby nie wiem, jaka jest moja potrzeba w danym momencie. W ogóle nie mam na nią pomysłu i to jest właśnie takie ciekawe, że to, co już mi przychodzi do głowy, to nie jest nadal potrzeba, tylko to jest już jakaś realizacja potrzeby. Typu, że na przykład myślę sobie o tym, że czego potrzebujesz teraz. No to na przykład czuję, że potrzebuję się położyć. I to do końca też nie jest potrzebą, bo potrzebą byłoby na przykład odpoczynek, a nie położenie się, bo położenie się to już jest realizacja tego. I z tym mam nadal taką blokadę, że bardzo ciężko mi rozpoznać swoje potrzeby i określić, czego potrzebuję. No i za tym idzie taki mechanizm, że ja też nie potrafię sobie pozwolić na to, żeby zaspokoić swoje potrzeby. Jakby wiecie, że potrzebuję poczuć, że pozwalam sobie na to i że jestem wartościowa i że jestem warta tego, żeby zaspokoić te moje potrzeby. I kurczę, jakoś nie wiem, strasznie mi dzisiaj e, mnie tak uderzyło to, że poczułam, że sama, sama jakby nie potrafię czasem zmienić swojego, swojego takiego sposobu myślenia, bo nie czuję, że jestem w stanie, że zaczęło mi brakować takiej sprawczości i generalnie przy, właśnie w ostatnim okresie, kilku, no myślę, że już miesięcy, takiego pogorszenia stanu psychicznego, no to bardzo czuję to, że miałam ogromną sprawczość, na przykład w zeszłym roku czułam się świetnie psychicznie, bardzo trudne rzeczy znosiłam, mimo że w zeszłym roku przeżywałam bardzo dużo ciężkich sytuacji, bo straciłam dziadka, musiałam się pogodzić z tą stratą, zakończyłam długoletnią przyjaźń, którą zakończyłam sama ja i z czego byłam turbo naprawdę zadowolona i szczęśliwa, że podjęłam ten krok. Oprócz tego no, było też dużo jakichś nieprzyjemnych sytuacji, dużo konfrontacji, zmieniłam pracę, też odeszłam tak bardzo jakby czułam się przymuszona po prostu niezadowoleniem z sytuacji, w jakiej się znalazłam. W każdym bądź razie przeżywałam bardzo dużo ciężkich chwil, a mimo tego moje samopoczucie i moje, moje zdrowie psychiczne było mega dobre i naprawdę ja się czułam świetnie, czułam się bardzo sprawcza. Natomiast od kilku miesięcy mam duże poczucie takiej, takiego spadku tej sprawczości i wiecie, takiego regresu, można to tak nazwać, psychicznego, chociaż właśnie nie chcę tego tak nazywać, bo mam prawo do tego, żeby sobie po prostu nie radzić. Mam prawo do tego, żeby w danym momencie czuć się słabiej albo nie radzić sobie z czymś.
mm, czuć się słabiej, czuć się gorzej i tak dalej. No ale jest to właśnie takie, wiecie, ciężkie trochę do obserwowania u siebie, nie? Że był czas, w którym radziłeś sobie świetnie, a teraz nie czujesz w ogóle tej sprawczości w sobie i, i dlaczego? I wierzę, że to jest kwestia czasu, ale podzielę się z wami jeszcze tym, że ja właśnie generalnie już czułam, że chcę tą terapię skończyć, że czułam, że radzę sobie zarąbiście i że, że naprawdę jestem już, yy, wiecie, gotowa do tego, żeby skończyć ten proces. Natomiast yy, no, nagle okazało się, że jednak moje samopoczucie się bardzo pogorszyło i jednak postanowiłam pozostać jeszcze w tym procesie. I ja zawsze wierzę, że wszystko dzieje się po coś, bo dzięki temu mam teraz szansę jeszcze popracować nad jakimiś kwestiami, których na przykład może wcześniej nie poruszałam, albo które teraz pogłębiłam, czy coś takiego. I już przyszło, tutaj poczułam moje emocje. E, więc jakby to jest super, że nie zrezygnowałam z tej terapii i że nadal na nią chodzę, bo właśnie daje mi to możliwość. Ja bardzo wierzę, że wszystko dzieje się po coś, mimo że nawet ciężko jest czasem to poczuć. Natomiast właśnie no ciekawie tak zaobserwować coś takiego, nie? Że jednak faktycznie może być super polepszenie, a potem może być pogorszenie i tak naprawdę chyba trzeba zaakceptować, że właśnie to jest życie. Że nie będzie nigdy tylko super, a nie będzie nigdy tylko źle. Tylko że to jest taka sinusoida. Raz jest tak, raz jest tak, raz jest lepiej, raz jest nam gorzej i, i po prostu tak jest, tak się żyje. Ja natomiast robię wszystko, żeby poczuć się lepiej. Na pewno czuję się już lepiej niż czułam się miesiąc temu. Czuję, że leki mnie już zaczęły stabilizować i jest lepiej. Także no zobaczymy, co będzie dalej z tym wszystkim. Ale powiem Wam, że zawsze czuję ogromną wdzięczność za każdą sesję terapii, za to, że sobie to daję, że mogę sobie to dać, za to, że chodzę na terapię, za to, że mam wspaniałą terapeutkę i no to jest bezcenne, naprawdę zawsze czuję ogromną wdzięczność za każdą sesję terapii i za to, co sobie daję, za to, co sobie uświadamiam, za to właśnie, że mogę sobie pozwolić na to, żeby chodzić na terapię. Po prostu czuję zawsze ogromną, ogromną wdzięczność i tak chciałam się tym podzielić, bo jakoś tak mm, no ja ogólnie mam dużo takich psychologicznych właśnie przemyśleń, ale może się nimi nie dzielę za często. Natomiast właśnie poczułam, że chcę się tak trochę uzewnętrznić i chcę sobie do Was o tym pogadać. Jeśli w ogóle lubicie słuchać o takich rzeczach, to możecie mi też napisać, wtedy będzie też mi bardzo miło i będę wiedzieć, żeby, że może chcecie słuchać częściej takich tematów terapii. W ogóle tak sobie myślę, że może bym nagrała jakiś taki odcinek podcastowy tylko o terapii, w sensie wiecie, na przykład Taki, który będzie trochę rozjaśnieniem dla osób, które na przykład się zastanawiają nad terapią, może mm, jak zacząć, y, jakie są nurty i w ogóle. No, w sumie myślę sobie, że to może być dla kogoś przydatne. Dla mnie na pewno by było w momencie, gdy szukałam pomocy i szukałam terapii. Więc przemyślę to. A teraz idę chować talerz do zmywarki jeszcze i idę się myć, bo jutro jest wielki dzień. Jutro, słuchajcie, jadę do biura. Nie sądziłam kiedyś, że to będzie dla mnie taki wyczyn, ale tak, jest to wyczyn aktualnie. Jadę do biura, jutro mamy planszóweczki w pracy, więc bardzo się cieszę, bo sobie na nich do wieczora zostanę. A teraz idę szykować jakiś outfit i myć się i spakować torbę, laptopa i torebkę i wszystko, żeby być gotowym na jutro, a jeszcze jutro idę rano oddać krew, więc to już w ogóle będzie po prostu niezły jazz. Aha, i teraz mi się jeszcze przypomniało, że nie mam śniadania, więc idę zrobić sobie jakąś y, owsiankę z borówkami albo z jeżynami i sobie ją jutro po pobieraniu krwi zjem. Także lecę.